Cześć! Z uwagi na to, że rozpoczęłam wakacje, tak naprawdę, naprawdę, to postanowiłam zrobić coś głupiego. Już jeden sosik wypiliśmy z Marcinem przed świętami. Jeden z naszych ulubionych, z Ostrożnie Ostro, lubisz ostre. To postanowiłam teraz skosztować w innej formie niż zawsze mojego ulubionego sosiku Deathcrusha, z którym się nigdy nie rozstaję. Zobaczymy, jak pójdzie. Trzymajcie kciuki. To co? Próbujemy. Zrobimy zabawę, a mianowicie w formie wyzwań Ligi Ognia, czyli pijemy kieliszek, 3 minutki odczekujemy, kolejny kieliszek, 3 minutki odczekujemy. Biorąc pod uwagę, że wszystkie sosy są 100 ml, no to zakładam wypicie połowy buteleczki. Szkoda mi więcej, wolę w jedzeniu wykorzystać, ale chętnie spróbuję, jak smakuje też w formie płynnej. To co? Zaczynamy! Dodam, że to jest jeszcze ta wersja na fermentowanych paprykach, ta najnowsza partia. Ciekawa w smaku, trzeba przyznać bardzo. No i chętnie właśnie skosztujemy. Zobaczę, jak to będzie wyglądać. No. Ciekawy smak, zapach. O, tylko coś się jeszcze muszę poczekać. Myślałam, że się będzie łatwiej lać, ale to co? Zdrówko. Razorki dla Was. Bardzo dobre, ostre i 3 minutki. Odczekamy.
Ale jak takie samo się pije, to troszeczkę inaczej smakuje niż po trawie. Po trawie się ładnie komponuje, a tutaj czuć naprawdę ten smak papryczek. Piwo też jest wyczuwalne. Bardzo smaczne. Ogólnie polecam osobiście i to bardzo. Tak zdecydowanie. Może nie na start, bo na start lepiej coś słabszego, żeby się nie maltretować. Ale jak już człowiek wprawiony w bojach, to można kosztować. Mamy półtorej minutki. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? No, mogę przeczytać skład. Papryka Carolina Reaper, ocet jabłkowy, piwo latarnik z browaru Profesja, cukier trzcinowy, cebula, czosnek pieczony, suszona papryka habanero, suszona papryka de arbol, sól morska, ziarna kawy, ziarna kakaowca, przyprawy i witamina C. Wszystko świetnie się komponuje. Naprawdę sosik jest rewelacyjny. A my sobie już nalejemy drugi kieliszeczek, żeby się przygotować. No to taki pomysł na rozpoczęcie wakacji. <laughs> No. Było kilka wersji Deathcrusha już, ale muszę przyznać, że z każdą następną jest ciekawszy, bogatszy smak i naprawdę idzie w świetnym kierunku. 3 minutki mamy. Dobra.
To zdrówko. Zaczynamy. Ciekawe przeżycie, trzeba przyznać. Nigdy nie piłam, zawsze w jedzeniu jadłam, ale jest mega. A jeszcze przeczytajmy, co tutaj mamy. Razor to manufaktura ostrych sosów istniejąca na rynku od 2016 roku. No, ślinotok się robi. Nasze produkty są tworzone, by wyjść naprzeciw potrzebom nie tylko wprawionych chillheadów, ale również tych, którzy dopiero zaczynają przygodę z ostrą kuchnią. No, po części tak. Ale z Deathcrushem to może nie na sam początek. Ognista natura, przede wszystkim niepowtarzalny smak uzyskały dzięki zastosowaniu naturalnych składników, stanowią wartość wyróżniającą nasze produkty. Trzeba przyznać. Jest świetny, nie czuć octu, tak jak w wielu innych sosach zagranicznych w szczególności. Ja ogólnie jestem miłośnikiem polskich sosów, które <clears throat> przepraszam, wyróżniają się smakiem i to bardzo od tych w większości międzynarodowych. Także osobiście bardzo, bardzo polecam. Smak świetny. Konsystencja teraz też jest ok. Można lać, nawet do kieliszka, jak ktoś lubi. I w 100% naturalny. Jeszcze muszę dodać. Ale mocno. Tego nie można powiedzieć, że nie. Ciekawy sosik. Zawsze ze mną jeździ, towarzyszy w wycieczkach. Ale w takiej wersji jeszcze nie próbowałam.
Ogólnie cud miód malinka. Start na wakacje jest świetny. Pomysł niesamowity. Wesoły, wesoły. Ale ogólnie super. Polecam wszystkim. Może nie w takiej formie jak teraz to było, ale ogólnie naprawdę choć odrobinę do posiłków jak najbardziej, bo jest to taki sosik. Dzięki śliczne. Pa, do zobaczonka.